Kiedy jesteś z kimś w związku dłużej niż dziesięć lat, to normalne, że nastaje pewna monotonia i wszystko się uspokaja. Jednak każda para musi dołożyć wszelkich starań, aby płomień płonął i dbał o to, aby intymne chwile były przyjemne i przyjemne dla obojga. Mogę to powiedzieć teraz, ale jeszcze kilka miesięcy temu nie wierzyłam, że uda mi się osiągnąć ten cel z mężem. Powiem ci, co się stało. Nasze małżeństwo się rozpadało. Nie komunikowaliśmy się skutecznie i nie znaleźliśmy wolnego czasu na dostosowanie się tak, jakbyśmy chcieli. Kiedy pozostajesz w długotrwałym związku z tą samą osobą, nieuniknione jest, że obowiązki związane z domem, pracą i dziećmi będą miały na to wpływ. U nas właśnie to się przydarzyło. Felipe i ja zdaliśmy sobie sprawę, że sytuacja się pogarsza. Napięcie w naszym związku utrudniało życie nam obojgu i nie mogłam się skupić na pisaniu mojej najnowszej książki. Moja kreatywność została całkowicie zablokowana, bo w głębi duszy bałam się, że nie uda nam się rozwiązać pewnych problemów, choć dla nas obojga było jasne, że przeżywamy skomplikowany okres, w którym żadne z nas nie może odłożyć na bok dumy, aby dotrzeć do sedna sprawy. Na szczęście moja najlepsza przyjaciółka Helen jest psychologiem specjalizującym się w problemach w związkach. Kiedy powiedziałem jej, co się dzieje, zaproponowała, że zrobi nam kilka bezpłatnych sesji terapeutycznych. Na początku czułem się nieswojo na myśl o przyjęciu tak dużej pomocy od przyjaciela, bez odwzajemnienia się w jakiś sposób. Ale zdałam sobie sprawę, że sytuacja w domu była już wystarczająco napięta i gdybym zasugerowała dodatkowy wydatek, Filip prawdopodobnie by się na to nie zgodził. Przyjąłem więc ofertę Helen i zaproponowałem, że pójdziemy razem na kilka sesji. Przecież w tamtym momencie nie mieliśmy nic do stracenia. Poczułam się beznadziejnie w tej sytuacji i wiedziałam, że musimy wyczerpać wszelkie możliwe środki, aby uratować nasze małżeństwo. W przeciwnym razie skończylibyśmy w separacji. Oboje przysięgaliśmy, że pomimo trudności nadal się kochamy i żadne z nas nie chciało, żeby nasza rodzina została zniszczona, przynajmniej bez próby. Felipe się zgodził i poszliśmy z Helen na pierwszą sesję terapeutyczną. Denerwowałam się, głównie dlatego, że nie wiedziałam, jak zareaguje. Dla mnie byłoby to po prostu kolejne popołudnie, w którym mogłem dać upust swojemu bólowi, ale zdecydowałem się zaufać doświadczeniu Helen i zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby poczuł wsparcie. Felipe i Mateusz, czujcie się komfortowo i uważajcie tę przestrzeń za bezpieczne środowisko. Wiem, że jesteśmy bliskimi przyjaciółmi, ale skoro już tu jesteś, chcę, żebyś postrzegał mnie jako profesjonalistę, który chce pomóc. Moim celem nie jest opowiadanie się po żadnej ze stron, ale zapewnienie wam narzędzi, których będziecie potrzebować, aby pokonać ten trudny czas i cieszyć się razem wieloma latami szczęścia, powiedziała Helen, tworząc przyjazną atmosferę. Kontynuowała.
Będę dosadna, ponieważ wiem z doświadczenia, że długie małżeństwa, takie jak twoje, często wiążą się z wyzwaniami w zakresie intymności. Możesz być zaskoczony, gdy odkryjesz, że gdy rozwiążesz te problemy, inne obszary waszego życia również staną się bardziej harmonijne. Nie spodziewałem się, że temat zostanie tak szybko poruszony. Bardzo chciałem usłyszeć, co Filipe ma do powiedzenia. Robimy to tylko raz lub dwa razy w tygodniu i nic nie wydaje się bardziej ekscytujące. Czuję się, jakbym po prostu próbował cię zadowolić, powiedział. A te słowa uderzyły mnie głęboko, jakby wrzynały się w moje serce. Nadal go kochałam jak pierwszego dnia i byłam zaskoczona, że nie zdawałam sobie sprawy z wpływu tego na nasz związek. Tak, to prawda, że nie doświadczamy tych chwil tak często jak kiedyś, dlatego stały się one częścią naszej rutyny. Przyznałem, czując mieszaninę smutku i nadziei. Przecież w tamtym momencie nie mieliśmy nic do stracenia. Poczułam się beznadziejnie w tej sytuacji i wiedziałam, że musimy wyczerpać wszelkie możliwe środki, aby uratować nasze małżeństwo. W przeciwnym razie skończylibyśmy w separacji. Oboje przysięgaliśmy, że pomimo trudności nadal się kochamy i żadne z nas nie chciało, żeby nasza rodzina została zniszczona. Przynajmniej bez próby. Filipe się zgodził i poszliśmy z Helen na pierwszą sesję terapeutyczną. Denerwowałam się, głównie dlatego, że nie wiedziałam, jak zareaguje. Dla mnie byłoby to po prostu kolejne popołudnie, w którym mogłem dać upust swojemu bólowi. Ale zdecydowałem się zaufać doświadczeniu Helen i zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby poczuł wsparcie. Filipe i Mateusz, czujcie się komfortowo i uważajcie tę przestrzeń za bezpieczne środowisko. Wiem, że jesteśmy bliskimi przyjaciółmi, ale skoro już tu jesteś, chcę, żebyś postrzegał mnie jako profesjonalistę, który chce pomóc. Moim celem nie jest opowiadanie się po żadnej ze stron, ale zapewnienie wam narzędzi, których będziecie potrzebować, aby pokonać ten trudny czas i cieszyć się razem wieloma latami szczęścia, powiedziała Helen, tworząc przyjazną atmosferę. Kontynuowała. Będę dosadna, ponieważ wiem z doświadczenia, że długie małżeństwa, takie jak twoje, często wiążą się z wyzwaniami w zakresie intymności. Możesz być zaskoczony, gdy odkryjesz, że gdy rozwiążesz te problemy, inne obszary waszego życia również staną się bardziej harmonijne. Nie spodziewałem się, że temat zostanie tak szybko poruszony. Bardzo chciałem usłyszeć, co Filipe ma do powiedzenia. Robimy to tylko raz lub dwa razy w tygodniu i nic nie wydaje się bardziej ekscytujące. Czuję się, jakbym po prostu próbował cię zadowolić, powiedział. A te słowa uderzyły mnie głęboko, jakby wrzynały się w moje serce.
Nadal go kochałam jak pierwszego dnia i byłam zaskoczona, że nie zdawałam sobie sprawy z wpływu tego na nasz związek. Tak, to prawda, że nie doświadczamy tych chwil tak często jak kiedyś, dlatego stały się one częścią naszej rutyny. Przyznałem, czując mieszaninę smutku i nadziei. Moje uczucia do niego pozostają nienaruszone i chcę, aby nasze małżeństwo wróciło do stanu pierwszego dnia. Jestem gotowy zrobić wszystko, co w mojej mocy, aby uratować nasz związek. Kiedy to powiedziałam, zobaczyłam, że oczy Filipa wypełniają się emocjami i zdałam sobie sprawę, że miłość między nami wciąż była obecna. Dlatego zaproponowałam szereg działań, które pozwolą na ponowne rozpalenie płomienia namiętności w naszym związku. Helen wyjaśniła, że terapia, którą zaproponowała, obejmowała pewną dynamikę. Na przykład gry polegające na odgrywaniu ról, podczas których mogliśmy badać różne scenariusze, zarówno w domu, jak i na świeżym powietrzu. Wierzyła, że te praktyki, zmuszając nas do przyjmowania różnych ról, pomogą nam odłożyć na bok konflikt i skupić się na wzajemnej satysfakcji i więzi. Oboje zaakceptowaliśmy tę propozycję, zdając sobie sprawę, że takie podejście może być skutecznym sposobem na wyrwanie się z rutyny. Wyrażamy zgodę na udział w terapii i dzielenie się spostrzeżeniami podczas sesji. Podczas następnej sesji zauważyłem, że Filipe wydawał się bardziej podekscytowany tym pomysłem. Ten nowo odnaleziony duch dał mi nadzieję, że naprawdę uda nam się sprawić, że nasze małżeństwo będzie działać. To podejrzenie potwierdziło się wkrótce potem, gdy wysiadając z samochodu, wykonał nieoczekiwany gest, który przypomniał mi szczęśliwego i spontanicznego młodzieńca, w którym się zakochałam. Wśliznąłem się dyskretnie, kiedy jadł lunch i przygotowywałem się, żeby go zaskoczyć. Czekałam, aż Filipe będzie ubrany w specjalny strój, wiedząc, że przyciągnie to jego uwagę. Kiedy w końcu dotarł, był zaskoczony i szepnąłem, żeby powiedział swojej sekretarce, żeby upewniła się, że nikt nam nie przeszkodzi. Po wykonaniu tej czynności Filipe, wyraźnie pod wrażeniem, zaczął mnie czule przytulać, odsuwając niektóre przedmioty od stołu. Spojrzał na mnie z figlarnym uśmiechem i zapytał: a co by o tym pomyślał twój mąż? Uśmiechając się odpowiedziałam: może pomyślał, że potrzebuje trochę więcej wskazówek. Było widać napięcie między nami, a atmosfera w biurze, w pobliżu której znajdowała się sekretarka, tylko podnosiła poziom adrenaliny. Serce mi biło. Było to uczucie, którego nie czułam od dawna w moim małżeństwie. Następnego dnia Filipe zaprosił mnie na kolację do restauracji, w której dawno nie byliśmy.
Wybrałam elegancką sukienkę, która leżała w magazynie, a stylizację uzupełniłam ulubionymi szpilkami i specjalnym makijażem. Kiedy czekaliśmy na naczynia, Filipe pochylił się i szepnął mi do ucha żart, prosząc o coś, co zrozumielibyśmy tylko my dwoje. Uśmiechając się dyskretnie, starałam się spełnić jego prośbę, nie zwracając na siebie uwagi. Inne stoły wokół były zajęte rozmowami, więc mogłem działać spokojnie. Kiedy kelner przyniósł jedzenie, dokończyłem to, co zamówił Filipe. Uśmiechnął się i cicho skomentował. To było bardzo mądre z twojej strony. Podczas kolacji powstało między nami napięcie, które trudno było zignorować. Bez słowa delikatnie dotknęłam jego stopy, zaostrzając atmosferę. Kiedy w końcu opuściliśmy restaurację, udaliśmy się od razu do samochodu, gdzie atmosfera stała się jeszcze bardziej naładowana emocjami, aby maksymalnie wykorzystać tę wspólną chwilę. Nasze spotkanie wniosło do związku nową intymność, wspólne uczucie pasji, jak gdyby sama świadomość, że w każdej chwili możemy się nawzajem zaskoczyć, dodała ekscytującego wymiaru naszemu połączeniu. W połowie uścisku szepnąłem: czy twoja żona może mieć na ciebie taki sam wpływ? W odpowiedzi uśmiechnął się, a jego spojrzenie zdradzało, jak bardzo był zaangażowany. W drodze do domu wyczuwalna była mieszanka oczekiwania i podekscytowania. Kiedy przyjechaliśmy, kontynuowaliśmy wymianę uczuć i współudziału, odkrywając nowe sposoby bycia blisko siebie. Wydawało mi się, że odkryliśmy coś, co na nowo rozpaliło entuzjazm w naszym związku, jak prawdziwą terapię. Podczas następnej sesji z Ellen, naszą terapeutką, rozmawialiśmy o tym, jak te wspólne chwile ożywiły na nowo nasz związek. Nie wchodząc w szczegóły, wspomnieliśmy, jak pozwoliliśmy sobie na odkrywanie nowych pragnień i przełamanie rutyny. Wtedy Filipe wyraził coś nieoczekiwanego, mówiąc, że chciałby przenieść nasze doświadczenia na inny poziom, sugerując, że być może włączymy do naszej przestrzeni innych ludzi. Ellen i ja wymieniliśmy zaskoczone spojrzenia, a ona ze swoim zwykłym spokojem zapytała mnie, czy zechciałbyś podzielić się tym doświadczeniem? Zawahałam się, ale kiedy spojrzałam Filipowi w oczy, zrozumiałam jego pragnienie. Odpowiedziałem, jeśli tego właśnie chcesz, możemy to rozważyć. Od tego momentu Filipe wszystko organizował, a wkrótce spotkaliśmy się z Mateuszem, jego najlepszym przyjacielem, i Arturem, wspólnym znajomym. Ten wieczór był niezapomniany, znacznie wykraczający poza to, co sobie wyobrażałem.
Doświadczyliśmy nowej dynamiki i odkryliśmy siebie z nowej perspektywy, co jeszcze bardziej wzmocniło naszą więź. Podczas następnej sesji terapeutycznej mieliśmy okazję podzielić się z Ellen wynikami tego transformującego doświadczenia. Podczas rozmowy każdy z nas wyraził, jak bardzo czujemy się ze sobą związani i jak nasze małżeństwo zdawało się odrodzić, zyskując nową witalność, która od dawna wydawała nam się utracona. Twoja metoda naprawdę odmieniła nasze małżeństwo, wyznałam jej ze szczerym uśmiechem. Ellen spojrzała na nas czule i odpowiedziała: bardzo się cieszę z waszego powodu. Kontynuujcie odkrywanie i zaskakiwanie siebie nawzajem, bo to jest klucz do trwałego i prawdziwego związku. W ciągu miesięcy następujących po tej sesji nasz harmonogram zaczął charakteryzować się serią nowych doświadczeń, starannie zaplanowanych i wybranych, aby wzmocnić nasze współudział i ponownie odkryć naszą miłość. Staraliśmy się odkrywać nowe sposoby komunikowania się i wyrażania naszych uczuć, dzięki którym każdy mógłby wyrazić swoje pragnienia w sposób otwarty, szczery i pełen szacunku. Uczymy się łączyć nasze marzenia, wartości i fantazje, odkrywając na nowo przyjemność dzielenia się tymi intymnymi i wyjątkowymi chwilami, z całkowitym szacunkiem i wzajemnym zaufaniem. W jedną z rocznic ślubu postanowiłam zaskoczyć Filipa wyjątkową nocą. Wszystko przygotowałam starannie, myśląc o każdym szczególe, aby spotkanie przywołało na myśl część naszych wspólnych fantazji. To była magiczna noc, pełna chwil współudziału, pasji i ponownego odkrycia. Czuliśmy, że każdy gest i każde słowo było potwierdzeniem miłości i pragnienia, jakie żywiliśmy dla siebie nawzajem. Pod koniec wieczoru, kiedy byliśmy sami, Filipe mocno mnie przytulił i cichym głosem powiedział: Kocham cię. Dziękuję, że nam zaufałeś i uwierzyłeś, że zawsze możemy być lepsi. Ze łzami w oczach i sercem pełnym miłości odpowiedziałam: Ja też cię kocham, Filipie. Przeszliśmy razem długą drogę, pokonaliśmy wiele wyzwań i jestem gotowa dalej być przy tobie. Stawiając czoła wszystkiemu, wiąże się to z tą samą determinacją i miłością. Nasze małżeństwo w końcu przetrwało zagrożenie monotonią i codziennym zmęczeniem dzięki naszej chęci ciągłego odkrywania siebie na nowo i odwadze przekraczania własnych granic emocjonalnych i związkowych. Dowiedzieliśmy się, że miłość i pożądanie rzeczywiście mogą się wzajemnie karmić, a otwarta, szczera i pełna szacunku komunikacja jest kluczem do pełnego i szczęśliwego życia małżeńskiego. Odkryliśmy, że podróż w kierunku samopoznania i wzajemnej akceptacji sprawia, że nasz związek jest silny, nawet w obliczu trudności.
Teraz pytam Cię, co byłbyś skłonny zrobić, aby uratować swoje małżeństwo? Aby na nowo odkryć iskrę, która kiedyś połączyła Ciebie i Twojego partnera, wnosząc nowe życie i pasję do Waszego związku? Pamiętaj, że często odpowiedź leży w małych działaniach, codziennych gestach i umiejętności spojrzenia na innych nowymi oczami. Jeśli spodobała Ci się ta historia i dała Ci trochę inspiracji, koniecznie podziel się wrażeniami w komentarzach. Subskrybuj kanał, aby poznać więcej ekscytujących i motywujących historii o związkach i pokonywaniu trudności. Dziękuję bardzo za śledzenie naszej relacji i do zobaczenia następnym razem.